Dzień dobry, witam Państwa w studiu Polskiej Agencji Prasowej. Dziś Państwa i moim gościem jest Bartosz Chmielewski, politolog i analityk Ośrodka Studiów Wschodnich. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A będziemy dziś rozmawiać o polityce krajów nadbałtyckich wobec zmieniającego się otoczenia geopolitycznego. Po pierwsze zacznijmy od tego może, jak na przestrzeni tych 3 lat, a szczególnie w tym ostatnim okresie, zmieniała się perspektywa zagrożenia ze strony Rosji w krajach nadbałtyckich.
Ja bym powiedział, że ona się niewiele zmieniała. Zresztą te 3 lata ostatnie, czyli okres od 2022 roku, chyba jest błędnym spojrzeniem z perspektywy, bo jakby jeżeli mówimy o państwach bałtyckich, bo to zagrożenie ze strony Rosji i to zagrożenie wojną, czy zagrożenie, jakby traktowanie zagrożenia ze strony Rosji w sposób egzystencjonalny trwa de facto od 2014 roku. Więc jak sobie popatrzymy, jak Europa panikowała w 2022 roku, trochę jak w Polsce żeśmy panikowali i myśleli o tym, że to już jest ten moment, kiedy należy się obudzić, no to w Rydze, w Tallinie i w Wilnie myślano już kategoriami, od których my myślimy, o którymi my myślimy ostatnie 3 lata, już od dekady. I to jest taka podstawowa różnica między Europą Środkową, a między państwami bałtyckimi a resztą państw Europy Środkowej.
Czyli ta perspektywa nie zmieniała się na przestrzeni tych 3 lat, tylko te kraje jakby były gotowe tak mentalnie na te wydarzenia, które miały miejsce po 2022 roku w Ukrainie.
Tak, o ile ona się zmieniała, to strach przed wojną, czy jakby w ogóle obawa przed Rosją jest stałym elementem od lat w społeczeństwie od 30 lat, natomiast wśród polityków tak od dekady, od Krymu, od 2014 roku. To, co się zmieniło po 2022 roku, to oczekiwania Rygi, Tallina i Wilna wobec sojuszników zachodnich, oczekiwania co do zwiększenia obecności wojskowej w regionie. I to jest coś, co się zmieniło. Natomiast podejście do Rosji, podejście do zagrożenia, szykowanie się na możliwe negatywne scenariusze jest czymś stałym, czymś wręcz naturalnym w myśleniu lokalnych elit. No i to, o czym wspomniałem, czyli to zwiększone oczekiwania wobec sojuszników, zwiększone oczekiwania co do obecności sojuszniczej, Do pewnego stopnia spełniły się po szczycie NATO w 2022 roku w związku z obietnicą zwiększenia czy pojawienia się tak zwanych brygad NATO w regionie, czyli zwiększenia tej obecności wojskowej z poziomu batalionu sojuszniczego do poziomu brygady. To jeszcze nadal trwa, natomiast no, to jest taka kluczowa zmiana, którą obserwujemy z perspektywy bezpieczeństwa w regionie.
A jak klasy rządzące krajów nadbałtyckich odebrały dołączenie do NATO Finlandii? Czy to zmienia w znaczącym stopniu ich sytuację strategiczną?
Tutaj zostało to, nie powiem niczego nieoczywistego, jeżeli nie powiem, że zostało to przyjęte z otwartymi rękami i jest to oceniane jako pozytywna rzecz. Na pewno z perspektywy chociażby Łotwy zmieniło się dosyć sporo, bo szwedzkie wejście do NATO spowodowało to, że na Łotwie jest więcej wojsk sojuszniczych. Kilka miesięcy temu na Łotwie pojawili się szwedzcy żołnierze w liczbie 600 w ramach obecności rotacyjnej. I to jest ta zmiana. Natomiast jeżeli przypominam sobie rozmowy swoje sprzed 3 lat, z 2022 roku z lokalnymi ekspertami, politologami czy politykami też, to oczekiwanie, że Finlandia czy Szwecja jakoś znacząco wzmocnią swoją obecność w regionie, raczej nie było takich oczekiwań, tak? To, co jak widzą tą obecność fińską i szwedzką Bałtowie, to jest to, że w końcu ta współpraca regionalna w basenie Morza Bałtyckiego będzie łatwiejsza i będzie można bardziej bezpośrednio współpracować w kwestiach kryzysowych, chociażby jak widzimy sytuację na Bałtyku, regularne niszczenie infrastruktury na dnie Morza Bałtyckiego. No i chociażby to, że Szwecja czy Finlandia jest w NATO, powoduje to, że o wiele łatwiej skoordynować na przykład identyfikowanie statków, które dokonują tych uszkodzeń infrastruktury, czy współpracę między flotami wszystkich państw regionu w kwestii prób zatrzymania tych jednostek, które dokonują tych uszkodzeń.
A jak teraz sytuację w regionie zmieniło dojście do władzy Donalda Trumpa i jego ostatnie działania? Czy elity krajów nadbałtyckich podejmują jakieś konkretne działania, czy dominuje tam niepewność, tak jak wśród innych polityków, między innymi polskich, czy raczej jest to coś, na co te elity były przygotowane i miały na to swoją odpowiedź?
Ja bym powiedział, że szykowano się na zmianę w Waszyngtonie i takim znakiem tego, że przewidywano, że dojdzie do jakiejś zmiany, natomiast skala tej zmiany była zaskoczeniem, jest to, że mniej więcej tego dnia, jak doszło do inauguracji prezydentury Trumpa, to i Litwa, i Estonia ogłosiły, że będą podnosić swoje wydatki wojskowe do 5%. I to była próba takiej odpowiedzi na zmianę polityki amerykańskiej. Natomiast to, co się wydarzyło później, jest zaskoczeniem. Ja bym powiedział, że czy w politycy w Rydze, w Tallinie, czy w Wilnie prowadzą taką politykę, którą można byłoby streścić w takim powiedzeniu, że ci politycy mają uśmiech do... jakby uśmiechają się, chociaż sytuacja jest zła. I oni raczej nie próbują wchodzić w konflikt z administracją amerykańską, starają się właściwie być niezauważeni, natomiast obawy są silne i te plotki, które się pojawiły w mediach zachodnich, między innymi w brytyjskim Financial Times, o tym, że Ameryka, że Stany Zjednoczone mogłyby wycofać swoje wojska ze wschodniej flanki, i głównie tutaj z państw bałtyckich, odbił się szerokim echem społecznym. Większość liderów starała się, w regionalnych mam na myśli premierów, prezydentów państw bałtyckich, starała się tonować te nastroje, uspokajać i mówić, że ta perspektywa jest albo bardzo odległa, albo na razie są to plotki, nie ma o czym dyskutować. Natomiast to, że Bałtowie obawiają się tej zmiany w Waszyngtonie i zmiany w Białym Domu, jest chociażby widoczna po tym, że pojawiają się dyskusje na temat większej dywersyfikacji swoich polityk bezpieczeństwa. Trzeba powiedzieć, że każdy z tych państw prowadzi troszeczkę inne podejście do swojej polityki bezpieczeństwa, ma trochę inną politykę bezpieczeństwa. Tutaj zawsze tradycyjnie tym głównym gwarantem bezpieczeństwa i tą podstawą, tym filarem była współpraca z USA, natomiast każdy z tych krajów miał jeszcze takiego mniejszego partnera europejskiego, z którym to zaufanie i to bezpieczeństwo powierzały. W przypadku Litwy to były Niemcy, w przypadku Estonii to jest Wielka Brytania i Francja, w przypadku Łotwy to była Kanada. No i widzimy teraz, że Te stosunki francusko-estońskie, one się już od jakiegoś czasu zacieśniają, ale one teraz będą jeszcze coraz bardziej i coraz ważniejsze dla Tallina. Widzimy, że w Wilnie Wilno patrzy w kierunku Berlina, natomiast nie usłyszymy głosu, przynajmniej w Wilnie i w Rydze nie usłyszymy krytyki wobec amerykańskiej polityki. W Tallinie już ją usłyszymy, dość skromną, ale usłyszymy tą krytykę wobec polityki Stanów Zjednoczonych. No i ja mam wrażenie, że Bałtowie starają się balansować teraz między Europą, między swoimi europejskimi partnerami i wyczekują, co się stanie w Waszyngtonie i jak ta dość zmienna i niestabilna polityka z ich perspektywy administracji amerykańskiej będzie dalej się rozwijała.
A czy ta dywersyfikacja może wyjść poza już te przyjęte modele? Mam tutaj na myśli to, że na przykład w Polsce ma miejsce teraz dyskusja na temat sojuszu z Turcją i Szwecją, który miałby balansować wpływy Rosji na całej linii granicy z nią tutaj geograficznej, wspólnej. Czy takie pomysły również znajdują swoich popleczników w krajach nadbałtyckich?
Tutaj raczej Bałtowie nie szukają nowych formatów, jakichś alternatyw, czy nie odgrzebują jakichś prób czy koncepcji, które się pojawiały na marginesie debaty publicznej w poprzednich latach. Raczej mamy postawienie na formaty, które istnieją i ich rozwijanie. I tak jak powiedziałem, tutaj jest patrzenie w kierunku Europy, ale też w kierunku państw Europy Zachodniej, ale też widzimy, że format, który był takim tworem może nie najważniejszym, mam na myśli nordycko-bałtycką ósemkę, staje się coraz bardziej ważny z perspektywy Rygi, Wilna czy Tallina. I chociażby takim przykładem jest to, że na jednym z ostatnich szczytów europejskich, tym, który się odbywał w Francji, głos Bałtów reprezentowała Dania, a właściwie głos całego regionu tej ósemki reprezentowała Dania. I w państwach bałtyckich coraz częściej patrzy się na tą wspólnotę nordycko-bałtycką, na wspólne dogadywanie stanowiska ze Sztokholmem, z Helsinkami, z Danią i prezentowanie się na tej arenie europejskiej jako jeden blok państw. I to jest coś, co może nie jest jakąś radykalną zmianą, ale jest zmianą akcentów w tych politykach bałtyckich, w politykach zagranicznych państw bałtyckich. Nawet jak czytam komentarze w lokalnej prasie, to często się mówi, że występujemy jednym blokiem, to jest głos nordycko-bałtyckiej ósemki, czasem tej ósemki plus Polski. I tak chyba wygląda to pozycjonowanie się wobec tych zmian, które następują obecnie w polityce europejskiej, ale też w tym transatlantyckim sojuszu Europy ze Stanami Zjednoczonymi.
A jak odebrano w regionie inicjatywę ze strony Komisji Europejskiej, między innymi projekt Ursuli von der Leyen, czyli Rearm Europe, stworzenie czegoś podobnego do Funduszu Odbudowy Covidowego o tym kształcie, z którego fundusze miałyby zostać przeznaczone na zbrojenia. Jak ten pomysł został odebrany?
On raczej przyszedł bez większego echa, chociaż z jednej strony tym komisarzem do spraw obrony i kosmosu jest Litwin, to jest na marginesie, natomiast on przyszedł bez większego echa, ponieważ Bałtowie mają problemy z wykorzystywaniem środków europejskich i z zarządzaniem tymi środkami europejskimi, więc ani nie patrzą na to z nadzieją, ani nie uważają tego za, jak w niektórych debatach w Europie Środkowej, za jakiś rodzaj zagrożenia, ponieważ na przykład ten wątek federalizacji Unii Europejskiej, w którym my się w Polsce spieramy, w państwach bałtyckich nie istnieje, a one podchodzą do Unii Europejskiej, do europejskich polityk z pełnym entuzjazmem, chociażby ze względu na to, że są to małe państwa i zazwyczaj one jadą w tym wagoniku, który wyznacza Komisja Europejska i starają się nie wchodzić w konfrontację z tym europejskim mainstreamem. To zależy jeszcze od konkretnych przypadków, natomiast tutaj, jeżeli mówimy o tym funduszu na zbrojenia, no to ta debata była marginalna w regionie i ona nie wydaje się, żeby była ważna. Jeżeli rozmawiałem w ogóle o kwestii zbrojeń, no to dużo ważniejszą na przykład dyskusją na Litwie jest to, czy Niemcy uruchomią swoją fabrykę na Litwie, bo są takie nadzieje, że Niemcy będą inwestować w przemysł zbrojeniowy. Na Łotwie od jakiegoś czasu istnieją inwestycje fińskie. Mam na myśli tutaj montownię pojazdów Patria. Dla słuchaczy, żeby łatwiej było to zrozumieć, Patria to jest firma, zakład zbrojeniowy fiński, który produkuje transportery opancerzone i nasz Rosomak jest jednym z tworów fińskiej myśli technologicznej. I bardziej na tym zależy Bałtom, żeby się pojawiały konkretne, małe inwestycje bezpośrednie z europejskiej zbrojeniówki, a nie wielkie fundusze, z którymi oni będą mieli problemy, żeby je wykorzystywać.
A mówił pan o relacjach estońsko-francuskich. Czy te relacje mogły jakoś wpłynąć na bieg rozmów i na sam kształt końcowy propozycji Emmanuela Macrona o rozszerzeniu parasola nuklearnego francuskiego na kraje naszego regionu jako całości?
Mhm. Pewnie musielibyśmy spojrzeć szerzej na to i na kilka ostatnich lat. Tutaj te stosunki francusko-estońskie rozwijała usilnie Kaja Kallas, natomiast nie możemy powiedzieć, żeby mała Estonia była w stanie jakkolwiek kształtować debatę publiczną czy debatę międzynarodową we Francji. Tu raczej ja bym, nie jestem ekspertem od francuskiej polityki, natomiast na pewno był taki moment w ciągu ostatnich 3 lat, kiedy Francja zmieniła trochę podejście do Rosji, zmieniła politykę, Macron zmienił politykę względem Rosji, no i Estonia wtedy pod ten wagonik francuskiej zmiany się podłączyła i jedzie w tym wagoniku. I chociażby efektem tej współpracy estońsko-francuskiej jest to, że Estonia robi zakupy we francuskim przemyśle zbrojeniowym, popierała w kilku kwestiach francuską politykę, natomiast Paryż poparł dość mocno kandydaturę Kai Kallas na, kolokwialnie mówiąc, minister spraw zagranicznych Unii Europejskiej. Więc ta współpraca raczej wygląda w ten sposób. Ja bym w ogóle nie roztrząsał tego, że Estonia mogła mieć jakiś wpływ na francuskie zapowiedzi dotyczące parasola atomowego nad Europą. Szczególnie, że obecna administracja estońska nie ma tak dużych wpływów, jakkolwiek wpływy te miała w Paryżu, ponieważ obecny premier raczej spotyka się z ministrami francuskimi, a nie z prezydentem. Kaja Kallas miała ten łatwy dostęp do ucha Macrona, a obecny premier Kristen Michal raczej takiego dostępu do ucha prezydenta Macrona nie ma.
A teraz ostatnie pytanie. Czy uważa pan, że w ramach tej całej europejskiej konsolidacji w obliczu Donalda Trumpa pojawia się okno możliwości, aby zwiększyć zaangażowanie Polski w regionie nadbałtyckim, bo można odnieść wrażenie, że nie poświęcamy mu zbyt dużej uwagi w kraju.
Z jednej strony tak, no i tu się pojawiają najczęściej głosy takie na Litwie, że może byśmy chcieli jakiejś obecności Polski. Ta obecność polska wojskowa jest już na Łotwie i ona bardzo fajnie gra z takich historycznych powodów współpracy polsko-łotewskiej w międzywojniu, w okresie międzywojennym. Natomiast pomimo, że takie głosy w debacie istnieją lokalnej, to raczej elity polityczne nie patrzą tak mocno w kierunku tego, że Polska mogłaby być znaczącą siłą, która wojskowo by pojawiła się w regionie. Tak jak wspominałem na początku, Litwinom bardzo zależy na tym, pomimo tego, że ten głos o Polsce pojawia się w debacie lokalnej, na niemieckiej obecności. Na Łotwie nie ma dyskusji o tym, że obecność polska się zwiększała, raczej liczy się właśnie na Szwedów czy Kanadyjczyków. No ale takim problemem największym jest brak infrastruktury, bo jeżeli mówimy o obecności wojskowej, to musimy mieć infrastrukturę, która jest w stanie przyjąć wojsko. I w tej infrastruktury obecnie i na Litwie, i na Łotwie, i w Estonii brakuje. Każdy z tych państw prowadzi obecnie intensywne prace budowlane, rozbudowuje poligony, tworzy nowe poligony, dokonuje modernizacji baz jeszcze starych sowieckich do nowych standardów, po to, żeby przyjąć to wojsko, które miało się pojawić w wyniku szczytów Sojuszu Północnoatlantyckiego z 2022-2023 roku. I na razie właściwie poza takimi pojawiającymi się czasami jakimiś głosami w debacie publicznej, trudno byłoby nawet Bałtom przyjąć obecność wojskową z Polski, bo nie mają jej gdzie przyjąć.
Powiedział pan Bartosz Chmielewski, analityk z Ośrodka Studiów Wschodnich. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
I dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na kolejne wydanie Studia PAP już w najbliższy poniedziałek o godzinie 10.